Z Błoń na rynek główny w strugach deszczu przeszedł w Niedzielę Palmową dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ulicami Krakowa Biały Marsz Papieski, w którym wzięli udział także mielczanie. Przyjechali oni tutaj dzięki znanemu mieleckiemu Stowarzyszeniu Społeczno-Edukacyjnemu Orzeł Biały Strzelec. Wydarzenie zostało zorganizowane w osiemnastą rocznicę śmierci Jana Pawła drugiego i nie było związane z żadnymi organizacjami politycznymi. Marsz miał charakter pokojowy i modlitewny. Mimo niesprzyjającej pogody przyszło na niego ponad dwadzieścia tysięcy ludzi. Wzruszające były wizerunki papieża. Jedna z grup niosła transparent z napisem: Byłeś z nami, my jesteśmy z tobą. W kościele mariackim odprawiono mszę świętą. Ze względu na wielotysięczny tłum nie wszyscy jednak mogli uczestnicy marszu wejść do świątyni. W związku z tym msza rozpoczęła się z piętnastominutowym opóźnieniem. Spodziewaliśmy się Was w tej podniosłej atmosferze. Przychodzimy do ołtarza mariackiego, by dobrze przekazać pamięć o papieżu młodemu pokoleniu, mówił ksiądz Dariusz Raś, proboszcz parafii mariackiej. Kazanie zaś wygłosił ksiądz Bronisław Fidelus, student Karola Wojtyły, który wspomniał Biały Marsz z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku po zamachu na papieża. Dziś, jak powiedział, po raz drugi dokonuje się zamach na świętego wielkiego Jana Pawła drugiego, na jego dobre imię i świętość. Zaapelował także, aby niedzielne modlitwy były prośbą do Jana Pawła drugiego, by nie odchodził od nas, by pozostał z nami, ale i aby te modlitwy za tych, którzy szkalują jego dobre imię. Po zakończeniu uroczystości kościelnych mielczanie zapalili w drodze powrotnej znicz pamięci przy pomniku legionistów i marszałka Józefa Piłsudskiego. W godzinach wieczornych powrócili do Mielca.
Ale po zesłaniu do Oni wyszli z mocą ewangelizować i dali radę. Nas jest o wiele więcej. To ma dobre strony, ale też ma słabsze.
Uśmiech.
Ha! Dzień dobry.
Ruszamy?